Dzień dobry, witam wszystkich widzów kanału, a szczególnie gorąco witam osoby, które wybrały opcję numer cztery, tak naturalnie drogą eliminacji, dlatego że nie dopasowaliście się, nie odnaleźliście się w trzech pierwszych kategoriach osób. Czyli te zachowania w poczekalni nie były po prostu wasze, nie utożsamiliście się z nimi, no i stąd wybór upadł po prostu na opcję numer cztery, czyli na kobietę już siedzącą w gabinecie. To może być um, taka wasza reakcja na sytuacje stresowe, że wy od razu bierzecie byka za rogi. Nie chcecie czekać, nie chcecie się zastanawiać, projektować sobie jakichś takich negatywnych obrazów w głowie, wolicie po prostu od razu zmierzyć się z wyzwaniem. Być może to jest właśnie taka wasza życiowa postawa w konfrontacji z sytuacjami ekstremalnymi, trudnymi, bo wizyta u dentysty jest tutaj jakby tylko symbolem pewnym, pewnych sytuacji takich trudnych, być może stresowych w naszym życiu. I to był taki wybór racjonalny, natomiast teraz proponuję Wam wybór intuicyjny, czyli w ramach tej Waszej czwartej opcji macie jeszcze takie pomniejsze opcyjki, czyli cztery A, cztery B, cztery C. I tutaj dokonacie za chwileczkę wyboru intuicyjnego. Do każdej z tych opcji A, B, C będzie przyporządkowany jakiś utwór muzyczny. Za chwileczkę odczytam Wam słowa, cytaty z piosenek do poszczególnych opcji i chciałabym, abyście po wysłuchaniu tych cytatów po prostu wybrali ten, który jakoś od razu Was złapał za serce, być może przemówił do Was, być może są to Wam znane słowa, może w jakiś sposób po prostu to na Was zadziała. I to właśnie o to chodzi, żeby to był taki wybór e, szybko, bez zastanowienia, bo to właśnie będzie Wasza intuicja do Was szeptać. E, dla opcji numer A odczytam teraz fragment utworu. Powietrze ma chemiczny smak, leczę strach oddechem z Twoich ust. Dla opcji B odczytam teraz fragment utworu. Chmury płyną gdzieś za oknem, choć na chwilę złapmy oddech. No i moi drodzy, opcja C. Już dla Was czytam fragmencik Waszej piosenki. Posprzątam pokój z Twoich słów. Na pożegnanie ze mną weź tandetnej szminki swojej róż. Tak będzie lepiej, już to wiem. I moi drodzy, to jest ta chwila, kiedy należałoby wybrać tutaj którąś z opcji, także nie zastanawiajcie się, po prostu wybierzcie intuicyjnie. Mam nadzieję, że wybraliście. No i przechodzimy od razu do Waszych czytań. Dla opcji cztery A zaczniemy czytanie i ono przedstawia się następująco. Ja bym powiedziała, że tutaj Wasza sytuacja obecnie może być trudna, bo dążycie do jakiegoś celu, mogą Wam być rzucane kłody pod nogi, gdzieś być może ludziom się to nie podoba, że no, jesteście pierwsi w czymś, jesteście w czymś najlepsi, jesteście być może inicjatorami, prekursorami, czegokolwiek to dotyczy, możecie się tutaj spotykać z krytyką, z jakimś obmawianiem za plecami, ale też z taką otwartą walką, z otwartym, z otwartą jakąś taką wręcz powiedziałabym nienawiścią innych osób, którym po prostu nie podoba się to, że wy idziecie do przodu, ale wy będziecie dalej szli do przodu, będziecie twardo po prostu iść po swoje, no bo to wam się tak po prostu najzwyczajniej w świecie należy. Wy o tym doskonale wiecie i tutaj um, walczycie, nie przejmujecie się, po prostu sięgacie po to, czego chcecie. Być może właśnie tutaj będzie to wymagało od was jeszcze trochę wysiłku, jeszcze trochę walki, ale koniec końców będzie to dla was walka wygrana. Jeżeli się nie ugniecie, nie zejdziecie z tej swojej drogi, tylko będziecie śmiało po to sięgać, to z pewnością będzie to walka wygrana. Trójka kielichów nam tutaj oznajmia, że będziecie po prostu świętować e, otrzymanie swojej nagrody. Dama podarunków wam obiecuje hojność oraz otrzymywanie darów, czyli e, to nawet nie będzie tak, że wy coś otrzymacie za darmo, taką mannę z nieba, tylko to będzie e, przez was po prostu wywalczone. Wasza postawa życiowa, wasza siła, determinacja po prostu spowodują, że osiągniecie swoje cele, bądź po prostu zyskacie to, na czym wam najbardziej zależało. E, I tutaj dzięki też takiej waszej zdecydowanej postawie, wy macie po prostu ogromną charyzmę. I być może to się ludziom nie podoba w waszym otoczeniu, ponieważ sami chcieliby być na tyle silni, ale niestety nie są i w związku z tym no, mogą wam tutaj troszeczkę zazdrościć, gdzieś tam właśnie utrudniać tą waszą drogę, rzucać kłody pod nogi, ale wy jesteście torpedy, jak wy się rozpędzicie, to po prostu no, nie ma możliwości, żeby ktoś was tutaj e, powstrzymał. To jest hulaj dusza i, i po prostu te, te przeszkody, które gdzieś tam e, będą się piętrzyły, ci ludzie, którzy nie do końca będą e, wam przychylni, to was tylko tak jakby e, bardziej zmotywuje do walki, to wam da jeszcze większą siłę napędową i koniec końców ta sytuacja, która teraz trwa, zakończy się dla was bardzo pozytywnie, otrzymacie to, o co walczycie, a nawet więcej. Po prostu to jest tak, że sięgacie po coś, co wam się należy, po prostu sięgacie po swoje, wiecie jak to zrobić, macie na to plan, macie odwagę, siłę, determinację, by po to sięgać i oby tak dalej, śmiało, do przodu, do boju, bo gra jest warta świeczki, naprawdę pula jest wysoka i warto tutaj się pokusić o najwyższą stawkę. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy do opcji B, dla tych, którzy wybrali y, tą drugą opcję. Co my tutaj mamy? No proszę, macie jeden świat z jednej talii, drugi świat z drugiej talii. Tu mamy jeszcze strażnika studni, mamy królową kielichów. No, yy, pierwsze moje takie skojarzenie, jak spojrzałam sobie na ten zestaw kart, to takie skojarzenie, że wy tak jakby żyjecie w dwóch światach. Dwa zupełnie różne światy, które co prawda gdzieś tam się przenikają, mają jakieś punkty styczne, ale są zupełnie odmienne i jeden z tych światów może być światem wirtualnym, drugi może być światem rzeczywistym. Niemniej jednak tutaj istotne jest to, że w jednym z tych światów wy tak jakby jesteście w pełni sobą, a w drugim no, jakąś taką troszeczkę inną osobą, tak jakbyście tutaj musieli grać jakąś rolę, pozować na, na kogoś innego, aniżeli jesteście, tak jakbyście się bali też w tym realnym świecie pokazać się z tej właściwej strony, pokazać prawdziwą stronę waszej natury. Nie wiem, być może boicie się, że nie zostaniecie zaakceptowani. I te karty tutaj wskazują mi na to, że jak najbardziej powinniście te dwa światy połączyć. Powinniście po prostu um, zniszczyć te iluzje, które są gdzieś tam obecne w waszym życiu, w waszym otoczeniu i pokazać się w pełnej krasie po prostu, bo jesteście wartościowymi osobami, takimi, jakimi jesteście naprawdę. I tutaj świat może wiele zyskać, ludzie z waszego otoczenia mogą wiele zyskać, jeżeli wy po prostu pokażecie się w swojej prawdziwej naturze. Tutaj macie również strażnika studni, jak powiedziałam, i powiedziałabym, że nie chodzi tylko i wyłącznie o napicie się z tej studni, czyli z tej studni mądrości, ale wręcz przejrzenie się w tej studni, w tej tafli wody i zobaczenie, kim jesteśmy naprawdę. I tutaj myślę, że pięknie przetransformujecie, pięknie się będziecie w stanie otworzyć, przede wszystkim na miłość, na miłość własną również, na taką dojrzałość emocjonalną. I dojrzejecie po prostu do tego, aby rzeczywiście pokazać tą swoją prawdziwą twarz i te dwa światy wtedy tak jakby zamienią się w jeden. One się po prostu zjednoczą, zleją się w jeden świat, ten prawdziwy. Nie ten jakiś taki sztuczny, wystylizowany świat z zaszklanego ekranu, tylko pokażecie się tutaj tacy, jacy jesteście naprawdę i to zostanie z pewnością docenione i to też będzie z korzyścią dla Was, bo zyskacie ogromne poczucie własnej wartości. Zobaczycie, że wszystkie Wasze kompleksy jakby tutaj opadną, że zaprezentujecie się po prostu w Waszej prawdziwej naturze, od Waszej prawdziwej strony. Więc widzę tutaj bardzo dużo takich, powiedziałabym, coming outów. Może i w sferze seksualnej, aczkolwiek nie tylko. Myślę, że to są takie szeroko pojęte wychodzenia do ludzi, do świata z tym, co naprawdę robimy, z tym, kim naprawdę jesteśmy. Może gdzieś tam byliśmy zmuszeni ukrywać siebie, ukrywać swoją prawdziwą naturę, ukrywać to, czym się zajmujemy, bo na przykład baliśmy się nietolerancji ze strony otoczenia, ale tutaj jest ewidentne wskazanie, aby po prostu z tym do świata wyjść, dlatego że to wiele Wam da, pozwoli naprawdę bardzo tutaj się rozwinąć, pójść do przodu. Opadną właśnie te iluzje i to będzie dla Was sytuacja ze wszechmiar korzystna pod kątem Waszego właśnie takiego osobistego rozwoju. Także nie ma się tutaj czego bać.
Te dwa światy Was tutaj wzywają, ale tak naprawdę tylko jeden jest prawdziwy. Więc Wy musicie jakby to wszystko zrównoważyć, połączyć w jedno. Ale bardzo fajna prognoza, myślę, dla Was, bo jeżeli faktycznie macie takie jakieś poczucie, że nie mogliście być w pełni sobą przez bardzo długi czas, no to teraz właśnie nadchodzi ten Wasz czas, żebyście wreszcie poczuli się sobą, żebyście mogli też pokazać innym, jacy Wy naprawdę jesteście, więc piękne przesłanie dla Was. No i przesłanie dla osób, które wybrały opcję C. Co my tutaj mamy? Ja mam wrażenie, że u Was pojawiła się albo wkrótce się pojawi jakaś taka ogromna szansa, być może na zgarnięcie dużych pieniędzy, być może na nietuzinkową pracę, być może szansa na jeszcze coś innego. No i to będzie coś, na czym Wam bardzo będzie zależało, bo to będzie naprawdę kuszące. Będziecie tutaj chcieli skorzystać z tej szansy, z tej opcji. Ale uwaga, tutaj jest dla Was takie wskazanie, żebyście przede wszystkim się dobrze nad tym zastanowili, żeby te Wasze działania były zgodne przede wszystkim z Waszymi ideałami, z Waszymi zasadami. Bo to może być coś, co po prostu nie do końca będzie zgodne z takim Waszym korpusem moralnym i tutaj e, możecie się szybko na to rzucić, bo to będzie taka okazja, która się nagle pojawi i to trzeba będzie chwytać w locie, to trzeba będzie szybko wykorzystać, ale y, musicie mimo wszystko się na chwileczkę wstrzymać i zastanowić, czy to jest po pierwsze zgodne właśnie y, z waszym systemem wartości, bo ta sprawiedliwość będzie tutaj bardzo istotna, y, czyli sprawiedliwość również względem samego siebie. Y, Tutaj macie również mądrą kobietę z Krainy Czarów i ona również mówi o uczciwości. Więc myślę, że tutaj też musicie sprawdzić, czy te działania, które gdzieś tutaj będziecie musieli podjąć, są też w pełni legalne. To po pierwsze, czy one są zgodne z przepisami i druga sprawa, czy są zgodne z waszym sumieniem. Dlatego, że mamy dziewiątkę mieczy również tutaj i myślę, że może to dotyczyć sytuacji takiej, która jeżeli faktycznie coś tam będzie takiego śliskiego, nie do końca zgodne z prawem czy z waszym sumieniem, no to możecie z tego tytułu narazić się naprawdę na ogromny stres i to będzie takie poczucie winy, które będzie naprawdę zżerało od środka. Mogą być nieprzespane noce z tego powodu, może być nawet jakaś depresja, w związku z tym naprawdę musicie rozważyć, czy gra jest warta świeczki, czy jakieś takie chwilowe zyski, czy jakiś taki przebłysk, być może jakiejś namiętności, przebłysk, że coś musicie mieć, bo to jest w zasięgu ręki, na wyciągnięcie ręki. Czy to jest ważniejsze od takiego waszego poczucia sprawiedliwości i czystego sumienia? Te karty tutaj nam też mówią o tym, żeby dotrzymywać słowa, czyli jeżeli coś komuś obiecaliście, przyrzekliście, no to wywiązujcie się z tych swoich obietnic, bo możecie zostać po prostu z tego rozliczeni i niestety to rozliczenie może nie być na waszą korzyść. Także wykorzystywanie nadarzających się okazji jak najbardziej tak, ale zadbajcie o to, żeby to wszystko było na tak zwanym legalu, i żebyście po prostu też nie narazili się na konflikt wewnętrzny, czyli wszystko robimy w zgodzie z sobą, w zgodzie z własnym sumieniem. Taki przekaz dla Was, moi drodzy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wspólną zabawę. Mam nadzieję, że te informacje okazały się dla Was przydatne. Przepraszam, że musieliście tak długo czekać na swój przekaz. No ale był weekend i ja weekendy też muszę poświęcać dla rodziny, także muszę to dzielić po prostu, ten czas pomiędzy pracę na kanale, pomiędzy inne obowiązki zawodowe oraz pomiędzy także obowiązki rodzinne. Więc mam nadzieję, że mimo wszystko nie czekaliście zbyt długo. Dziękuję Wam za cierpliwość. Bardzo serdecznie wszystkich pozdrawiam. Do zobaczenia i do usłyszenia.